Witam wszystkich na wieczornej aktualizacji rynku kryptowalut przygotowanej we współpracy z giełdą EXMO. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. Jeżeli ktoś chce dołączyć do giełdy EXMO, link w opisie pod nagraniem. A my przechodzimy sobie już do wykresów i do tego, co na nich się dzieje. Jeszcze szybkie przypomnienie o tym, że nie są to rekomendacje inwestycyjne. <clears throat> No i idziemy do wykresów. Zaczynam od Fear and Greed Index 82. Pewno po dzisiejszym dniu wybiliśmy nowe ATH, cały czas każde podbicie jest to nowe ATH. Myślę, że ten współczynnik znacznie wzrośnie, także warto go obserwować. Ostatnio była dość znaczna korekta przy 90, ale to już według uznania, jest to tylko wskaźnik, niemniej jednak bardzo często się przydaje do handlowania, bo wiemy, czego się możemy spodziewać. Obecnie ja widzę dojście do 74 800, tutaj strefa, zasięg z wybicia tej formacji chorągiewki. Tutaj mieliśmy wybicie, przetestowanie tej linii od góry i dojście do tego poziomu. Tu jest zasięg chorągiewki. Kolejne mierzenie, które nam pokazuje, że tam się znajduje opór, jest to ruch 1 do 1. Ten i ten. Tutaj mamy na 74 329. No i mamy dwa mierzenia 161, które nam się tutaj pokrywają. Także warto tutaj obserwować ten poziom 74 484, 74 767 i 75 230. Cała ta strefa jest dla mnie strefą prospadkową w tej chwili. Również to, co nam się pokazało tutaj na wykresie, widzimy, że 127 wybite, czyli idziemy na 161. Ta strefa jest teraz wsparciem. Jest to bardzo ważne wsparcie, bo historycznie po wybiciu nowego ATH, poziomy, które były poprzednim ATH i świeca jednodniowa zamyka się nad tymi właśnie poziomami, to najczęściej było tak, że ten ruch już był paraboliczny do góry i tak to było historycznie. To, że tutaj wyznaczam przystanek, to nie oznacza, że to jest koniec wzrostów. Może tutaj nastąpić reakcja podażowa z tych poziomów.
No i taka korekta jak najbardziej tej wielkości tutaj jest możliwa, czyli przetestowanie by akurat mniej więcej wypadało przetestowanie tej właśnie strefy. Tutaj zróbmy zasięg tej korekty, klonuj i przyłóżmy sobie tutaj, no nawet zejście wtedy w okolice 65 tysięcy, czyli ta strefa, która nas tutaj utrzymywała, jak najbardziej ma sens jako wsparcie. I tak też to właśnie może się zadziać na Bitcoinie. Mamy też formację klina zwyżkującego. Jest to formacja prospadkowa, niemniej jednak przy tak silnych trendach czasami zdarza się, że jest wybijana górą i taką sytuację mieliśmy w okolicach 35 tysięcy. Jak się cofniemy w czasie, to zobaczymy, że tutaj w okolicach 35 tysięcy też mieliśmy taką formację klina zwyżkującego i wybiliśmy z niej górą, tak? Tu ten klin zwyżkujący i wybicie górą. Także tutaj doszliśmy do tych poziomów. Niemniej jednak ta korekta jest bardzo prawdopodobna. Widzimy też na 4-godzinówce malejący wolumen. Niemniej jednak on jest całkiem, całkiem spory na ten moment i też warto obserwować CoinMarketCap, bo tam też możemy dotrzeć do ważnych oporów, które nam na chwilę cofną cenę. Ethereum. Na Ethereum mamy również wybicie, skopiujemy to średnie, będzie więcej miejsca. I tutaj mamy zmierzenia tej korekty i tej korekty, wychodzi nam taki klaster 2 razy 161 i jest to w okolicach 495, 480. To są te poziomy, o których ja mówiłem, że po wybiciu tego oporu, a on się stał wsparciem, widzimy, że cena to respektuje. Ja tutaj zamykałem longa, mam znowu odpalonego ze stop lossem poniżej tej strefy. Widzimy, że testujemy ten wierzchołek. Jeżeli nas utrzyma ten poziom, <clears throat> no to idziemy tutaj w te rejony i tutaj bym się spodziewał kolejnej reakcji podażowej i również zrobienia zasięgu jakiejś korekty, ale to najpierw tam musimy dotrzeć. Także mój target na ten moment 479 za Ethereum i tego właśnie będę oczekiwał. Teraz ta strefa, która tutaj była wyznaczona jako opór, jest wsparciem i na koncie Futures longa mam odpalonego właśnie w tamtą stronę. Do tych poziomów zresztą też widzimy tutaj bardzo dużo płynności. Przechodząc na interwał tygodniowy, Też mamy, tutaj idziemy w kierunku 4, zamykamy się nad poziomem 0,786. Jeżeli ta świeca zamknie nam się i utrzymamy ten poziom 0,86, czyli 4010, no to z przystankiem tutaj na 496, ale celem będzie 4407. I ten target ja sobie zaznaczam interwału tygodniowego. Bo wybijając jedno mierzenie, idziemy w kierunku następnego. Także ja obserwuję tutaj, jeżeli utrzymamy się nad tą strefą pomiędzy 3987, 4014, to wówczas kierunek jest 483 i 4400. Tak to widzę na Etherze. Kolejne będzie XRP, też bardzo ładnie dzisiaj wybija. I tutaj mamy, weźmy na 4-godzinówkę. Pierwszy opór 0,7478 i kolejny 0,79. Po pokonaniu tego oporu tutaj będziemy się zbliżać do 0,79, 0,80. Także w tą stronę raczej będziemy zmierzać. Natomiast co jest interesujące, że pokrywa nam się to również z płynnością, która jest do wciągnięcia na rynku. Natomiast przechodząc na szerszy interwał, ukryjemy rysunki i widzimy, że respektujemy tutaj linię trendu, tak? Mamy tak na interwale tygodniowym linię trendu, która w dalszym ciągu jest respektowana przez cenę. Mamy odbicie i teraz taką formację litery W mamy, czyli od tego szczytu do tego dołka, jak sobie zmierzymy możliwy zakres cenowy z tego wybicia, jeżeli pokonamy właśnie ten poziom 75 i utrzymamy się nad nim, no to zasięg jest całkiem ciekawy, bo jest w okolicach 1,04. Tak, z tego wybicia jest to interwał tygodniowy, przypominam. Niemniej jednak tutaj XRP długo stało w miejscu i jest duże prawdopodobieństwo, że te targety właśnie zobaczymy. A może zostawię ten wykres tylko na interwale tygodniowym, na godzinówce jeden, żeby nam nie zaciemniało. Także z tygodniówki tutaj mamy 127, nam też wypada bardzo silny opór i Tutaj możemy spodziewać się reakcji podażowej, natomiast no, w tej chwili cały rynek jest pompowany. Kolejne przystanki na ETH mamy wyznaczone na interwale 4-godzinowym. Jeżeli ktoś tam będzie używał tego mojego wykresu, no to pierwszy take profit 74,78 i 0,7936. Ja osobiście tutaj będę realizował małą część zysku i będę raczej tu celował w te wyższe targety na ETH. Teraz jeszcze weźmiemy Litecoina. Też bardzo ładnie wybił dzisiaj. Jedno, na co trzeba zwrócić uwagę <laughs> na Litecoinie, że silne wybicia na Litecoinie najczęściej zwiastują jakąś korektę nam na rynku i no taka korekta jest możliwa. Moim targetem teraz jest 110,11 na Litecoinie. Rynek jest bardzo rozpędzony, także tutaj 110,11 i możemy dołożyć tutaj jeszcze tą strefę 110,11, 111,14 jako taki target, którego możemy się spodziewać. Wejdźmy sobie jeszcze na szerszy interwał, na spojrzenie na jednodniówce. Tutaj mieliśmy ten spadek. Ok, z tego poziomu 115. Także też pomału dochodzimy do tych ważnych punktów. Mieliśmy potrójny szczyt, ten bardzo duży zjazd i tutaj kolejne poziomy przed nami. Niemniej jednak tutaj ten poziom jest dla mnie w tej chwili najważniejszy jako opór. Jego wybicie no to jest 115 i myślę, że wówczas byśmy mogli patrzeć w kierunku, jeszcze tutaj zmierzymy jedną rzecz, to jest interwał jednodniowy, szeroko, no też tu wypada po tej korekcie 161, także no ciekawy poziom do realizacji części zysków i może po korekcie podłączenie się pod ewentualny dalszy trend wzrostowy, o ile taki będzie kontynuowany. Przechodzimy sobie do kolejnego coina. Tutaj mamy Dogecoina. Dogecoin zatrzymał nam się na tym poziomie, który mieliśmy wyznaczany na interwale jednodniowym, czyli 0,18637 z małym nadbiciem. Jeżeli pokonamy ten poziom, następnym targetem jest 0,220792.
Ja myślę, że jeszcze parę dni wzrostowych przed nami, także tutaj możemy dzisiaj, jutro, no i może w środę jeszcze zobaczyć dojście do tych poziomów. Niemniej jednak uważam, że jakaś korekta się na pewno pojawi w międzyczasie. Czy to będzie takie szybkie zejście, jak to miało miejsce wcześniej? Zobaczymy. Raczej takie impulsywne te zejścia mogą być, szybkie zrobienie korekty. Wejdźmy jeszcze na Total Crypto Market Cap. <clears throat> Także tutaj mamy też miejsce na wzrosty, miejsce na napływ kapitału. Zrobiliśmy tą zieloną korektę. Mówiłem o tym, że jeżeli utrzymamy się nad tym poziomem, to idziemy w kierunku 2,7, 8. I tutaj to będzie, jak sobie zejdziemy na niższy interwał, to możemy sobie zmierzyć tą korektę. Widzimy też, jest ta płynność na rynku do wciągnięcia przy tym kapitale i tu jest 2,729, 2,75 tryliona, także ta strefa jako strefa prospadkowa. Zagranie, znaczy tutaj może pojawić się korekta, tak? Czy to będzie większa korekta, czy mniejsza, no zobaczymy po prostu, jaka będzie reakcja. Jeżeli myśmy popatrzyli sobie na korekty, które nam prowadzą, no to największą korektą tutaj był ten ruch i później powtórzony on był tutaj wyżej. Także zaraz go sobie zmierzymy na interwale 4-godzinowym. Mamy pierwszą taką korektę, drugą taką korektę i możliwe, że tutaj ta trzecia korekta pojawi się właśnie z tego poziomu na kolejnych. O, i tak by to wyglądało. Natomiast jeszcze zwrócić uwagę należy na mierzenia FIBO, które tutaj się mogą pojawić, ale to dopiero jeżeli tutaj dotrzemy. Także ten target i ewentualnie zrobienie tej korekty jest jak najbardziej realne, co wiązałoby się z korektą na Bitcoinie, na Ethereum i zobaczylibyśmy te poziomy, o których mówię. Ten poziom, który na Ethereum wyznaczyliśmy, 4018, jest dla mnie obecnie pierwszym wsparciem i teraz jest to takie miejsce, w którym warto otworzyć sobie longa, ponieważ jesteśmy blisko, nie ma wielkiego ryzyka. Zamknięcie się poniżej 4000 może zanegować dalsze wzrosty, natomiast na ten moment no tutaj ta linia jak najbardziej jest aktualna. To wszystko, co przygotowałem dla Was na dzisiaj. Życzę udanego wieczoru i do usłyszenia w kolejnych aktualizacjach.